Elo wszystkim, z tej strony Ignaś Akwarium. Byłem na wycieczce klasowej i w lesie to było. Taka gra survivalowa. I najpierw zbierałem sobie do zbiorniczka, pomyślałem, że takie ładne liście dębu. Pierwsze trzeba je będzie zagotować i umyć we wrzątku, wysuszyć i dopiero później wsadzimy do zbiorniczka. Mimy pytałem już czata G P T, czy one się nadają i ponoć się nadają, także tylko po prostu trzeba umyć je we wrzątku i wysuszyć i włożymy do zbiornika. Także no, widzimy się, jak już je będziemy wkładać do tego, do gorącej wody. Dobra, mamy liście. Także no, będzie je trzeba dać na suchy papier, żeby one wyschły po prostu. Także no, ja je będę wkładać. dwadzieścia dwa liście. Ja to za chwilę zawijam. Okej. Zawinąłem i teraz liście się suszą, także do, za chwilę. Dobra, mordy. On jest już suchutki, fajny. Także my go wpuszczamy tu do zbiornika. Dobra? Tak się prezentuje liść. Na razie wrzućmy sobie tak dwa. To są inne, ale te są ze sklepu zoologicznego, a ten już opadł. No i fajnie się prezentuje. Teraz wrzucamy tego piękniaczka. Piękna sztuka. Także ona tam gdzieś poleci. Jest i liść. Także on pewnie no, za chwilę opadnie. Niedługo będę wpuszczać tu krewetki. Red sherry, także sobie będą podgryzać liście. To będzie na tyle z tej strony. Zostawcie łapkę i suba. Narka.